Witam Cię w kolejnym materiale o systemie RRUP. Dziś zajmiemy się modułem poczty e-mail, który pozwala obsługiwać całą korespondencję bezpośrednio w CRM, bez konieczności przełączania się pomiędzy różnymi programami czy aplikacjami. W systemie możesz skonfigurować wiele skrzynek firmowych w jednym miejscu, zarówno ogólne adresy biurowe czy kontaktowe, jak i indywidualne skrzynki pracowników. Dzięki temu cały zespół pracuje na wspólnej przestrzeni, a dostęp do wiadomości jest uporządkowany i scentralizowany. To ogromna oszczędność czasu i mniejsze ryzyko, że ważny e-mail zginie w prywatnej skrzynce konkretnego pracownika. W tym materiale pokażę Ci, jakie uprawnienia są wymagane, jak skonfigurować konta pocztowe oraz jak korzystać ze skrzynki w systemie. W systemie RRUP dostęp do modułu poczty e-mail jest kontrolowany przez role i uprawnienia, tak samo jak w przypadku innych funkcji CRM. Dzięki temu możesz precyzyjnie określić, kto w zespole ma dostęp do skrzynek i co może z nimi robić. Znajdujemy się teraz w sekcji Administracja Role, w części poświęconej uprawnieniom do tego modułu. Pierwszym uprawnieniem jest dostęp do zakładki Poczta e-mail. To podstawowe uprawnienie, które pozwala użytkownikowi wyświetlić zakładkę i korzystać z modułu poczty. Osoba posiadająca to uprawnienie zobaczy w menu zakładkę Komunikacja, Poczta e-mail i będzie mogła skonfigurować dostęp do skrzynki, aby odbierać oraz wysyłać wiadomości. Drugim uprawnieniem jest pełny dostęp administracyjny do konfiguracji i wszystkich kont e-mail. To bardziej zaawansowane uprawnienie pozwala użytkownikowi na tworzenie i konfigurowanie wszystkich kont e-mail w systemie, zarządzanie skrzynkami, modyfikowaniem ustawień kont oraz dostępem do wielu skrzynek jednocześnie. Dzięki temu na przykład administrator może centralnie zarządzać wszystkimi skrzynkami firmy w jednym miejscu. Warto pamiętać, że szczegółowe informacje o każdym uprawnieniu znajdziesz w dokumentacji systemu. Dokumentacja jest zawsze dostępna w stopce strony, niezależnie od zakładki, w której aktualnie się znajdujesz. Dodatkowo zachęcam Cię do obejrzenia naszego materiału wideo dotyczącego ról i uprawnień w systemie RRUP, gdzie szerzej omawiamy zasady zarządzania dostępem użytkowników. Aby korzystać z modułu poczty e-mail w RRUP, musimy dodać i skonfigurować konto pocztowe. Należy przejść do sekcji Komunikacja, Poczta e-mail, a system automatycznie wyświetli nam formularz dodawania pierwszego konta e-mail.
W formularzu uzupełniamy dwie główne sekcje: podstawowe informacje oraz konfiguracja konta. W pierwszej części uzupełniamy nasz adres e-mail, wprowadzamy nazwę naszej skrzynki, czyli etykiety, która będzie widoczna w systemie. Dzięki temu łatwo odróżnimy na przykład skrzynkę firmową od prywatnej. Wprowadzamy hasło, login skrzynki, który zazwyczaj jest taki sam jak adres e-mail, a w konfiguracji konta wprowadzamy dane IMAP służące do odbierania wiadomości oraz dane SMTP służące do wysyłania wiadomości. Dane te zależą od dostawcy poczty. Dla Gmaila czy Outlooka ustawienia będą się różnić, ale są bardzo łatwo dostępne. Wystarczy zajrzeć na stronę swojego dostawcy pocztowego lub wpisać w Google na przykład, tak jak ja to zrobiłem, adres serwera IMAP, w moim przypadku dHosting, i od razu znajdziemy potrzebne informacje. Po uzupełnieniu wszystkich pól zapisujemy ustawienia, a system nawiąże połączenie. Po poprawnej konfiguracji konta możemy przejść do ustawień poczty znajdujących się w tym miejscu. Klikamy trzy kropeczki, ustawienia, a ustawienia podzielone są na trzy sekcje: Moje konto, sygnatury i zarządzanie kontami. W moje konto widzimy m.in. status połączenia, łączną liczbę wiadomości czy datę i godzinę ostatniej synchronizacji pocztą z systemem. W tej sekcji możemy edytować istniejące połączenie. Klikając edytuj konto, widzimy tutaj informacje, które wprowadzaliśmy, konfigurując skrzynkę systemem. Poniżej mamy tutaj kafelek przypisani użytkownicy. Możemy tutaj wprowadzić użytkowników z systemu, którzy również będą mieli dostęp do tej skrzynki. Kolejnym kafelkiem są sygnatury, gdzie zarządzamy i tworzymy sygnatury mailowe. Dodając nową sygnaturę, klikam przycisk Dodaj sygnaturę. Poniżej pojawia mi się formularz. Mogę wprowadzić nazwę takiej sygnatury, aby łatwo rozpoznawać ją na liście, oraz treść takiej sygnatury. Możesz wprowadzić tutaj pełną zawartość sygnatury, korzystając również z formatowania HTML, co pozwala tworzyć elastyczne stopki z logotypem czy danymi kontaktowymi.
Oczywiście możesz dodać wiele takich sygnatur, a jedną z nich ustawić jako domyślną. Jeżeli dane się zgadzają, klikam przycisk Zapisz. Sygnatura pojawia się na liście, mam dostęp do jej edycji oraz ewentualne usunięcie, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Ostatnim kafelkiem jest zarządzanie kontami. Z tego poziomu możesz zobaczyć dostępne konta pocztowe, dodać kolejne konto pocztowe lub edytować istniejące. Administrator lub osoba z pełnymi uprawnieniami może mieć wgląd do wszystkich skrzynek, a poszczególni użytkownicy tylko do tych, do których otrzymali uprawnienia. W głównym widoku poczty mamy dostęp do wszystkich skonfigurowanych lub też dostępnych dla nas skrzynek pocztowych. Widzimy też listę wszystkich wiadomości. Możemy je oczywiście odbierać, tworzyć nowe, załączając skonfigurowaną wcześniej sygnaturę, odpowiadać, przekazywać dalej, dokładnie tak jak w klasycznym kliencie poczty. Do dyspozycji mamy foldery, filtrowanie i wyszukiwanie, co pozwala szybko odnaleźć potrzebną korespondencję. Warto podkreślić, że w systemie wszystkie wiadomości są przechowywane w jednym miejscu, niezależnie od liczby skonfigurowanych skrzynek. Dzięki temu użytkownicy nie muszą przełączać się pomiędzy wieloma programami czy przeglądarkami. I to wszystko, jeśli chodzi o konfigurację i obsługę skrzynek pocztowych w systemie RRUP. Jak widzisz, moduł poczty pozwala obsługiwać całą korespondencję firmową w jednym miejscu, od konfiguracji kont, przez zarządzanie dostępami i sygnaturami, aż po codzienną pracę z wiadomościami. Jeśli chcesz zgłębić szczegóły, zawsze możesz zajrzeć do dokumentacji systemu dostępnej w stopce strony, niezależnie od tego, w której zakładce aktualnie się znajdujesz. W razie pytań czy problemów pamiętaj również o zakładce Wsparcie techniczne, gdzie możesz skontaktować się bezpośrednio z naszym zespołem. Dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym materiale.